Dzień dobry. Odnośnie ramek bez węzy, chciałem coś tam sobie powiedzieć. Widzę, że te ramki bez węzy, to jak tak napiszę, to ktoś to ogląda. Słuchajcie, dając taką ramkę, tak, taką ramkę, oglądać sobie wcześniejsze filmiki. Na filmikach jest, jak grzebię w ulach, to jest pełno takich ramek, gdzie po prostu są już tak zrobione. Kwestia jest taka, jak rozbudowujemy rodzinę od wiosny, teraz to po prostu mi się to wszystko tak odświeżyło, jak co roku to można to powiedzieć, że jeśli rozbudowujemy rodzinę, no to wiadomo, że ona będzie na początku tą, co przezimowała, to ona będzie chciała pobudować też dużo trutówki, więc każdy, kto podkłada takie ramki 2, 3, to mówi: o Jezu, sama trutówka, a dopiero któreś ramki dalej, jakby tak budował, a nie dokładał tego suszu do góry, no to by zauważył, żeby budowały wszystko. Po prostu one budują takie pszczoły, one budują wszystko. Nie? Dlatego dla takich, co tam mają te rodziny przezimowane, to może być jakiś po prostu coś, że niby nie wypał, nie? Bo budują wszystko, potrafią zmieszać dosłownie wszystko ze sobą później. Rzadziej się tak właśnie zdarza, że pobudują idealnie pszczołową ramkę, idealnie całą. Raczej te plastry są pokićkane, pomieszane, ale kwestia jest taka, że tak jak ja na przykład bazuję na tych pszczołach, to ja później mam z reguły rodziny, które dalej rozwijają się. W momencie, kiedy my na przykład odebraliśmy te stare matki tutaj, to każda ramka, którą budują tam, to jest idealnie pszczołowa. Słuchajcie, do momentu pewnego rozwoju pszczoły będą robić samą pszczołową ramkę i zwyczajnie nawet jeśli do takiej starej matki tutaj na przykład byśmy im włożyli w sam środek trutówkę, czy tam tak z boku, no to one niechętnie tą trutówkę chcą na przykład ten, no to czyli chodzi o to, że one nie chcą tych trutni, więc budują po prostu pszczołową ramkę. Teraz jak tam coś grzebnąłem, to są piękne, świeże plastry. Teraz jak jest jeszcze chłodnawo, to jest wszystko w porządku, ale w momencie, kiedy one budują nam te plastry, tak w lipcu jest bardzo gorąco, to my musimy po prostu jedyną rzecz, którą robimy, to jak wyciągniemy ją z ula, to nie robimy jej od razu tak. Szczególnie z takimi plasterkami, które są świeżo, bialutkie i mają tego czerwiu jasnego, zakrytego, to ona wtedy jest ciężka od tego czerwiu. Jak my zrobimy po prostu tak, to i tak jest szansa, że nam się złamie. Gdybyśmy nie podzielili tej ramki na pół i zrobili w momencie takim tym plastrem tak, to jest automatycznie złamany. Nie? Jeśli nie jest starszy, tu poprzyczepiany, tylko jest taki świeżutki, robimy tak i jest złamany, jest koniec. W momencie jak mamy na połówkach, to my robimy po prostu sobie, możemy zrobić tak i wtedy tą ramkę oglądać, tak?
Nie? I wtedy musimy troszeczkę bardzo uważać. Jak już ten pierwszy czerw się wygryzie, pojawia się ten drugi, to już ta ramka się usztywni i ogólnie jest wszystko w porządku i działamy tak, jak wszystko widać na filmikach. I to by było, jeśli chodzi o tyle. Jeśli chodzi o tyle, właśnie te umiejętności budowania, żeby pszczoły nam pobudowały jak najwięcej porządnych ramek, tak?